Witajcie kochani na horoskopie na najbliższy tydzień od dwudziestego dziewiątego kwietnia do piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Eee, Dzisiaj, dzisiejszy horoskop w tym filmie jest dla znaków spod żywiołu ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Kochani, o czym karty mówią? No, ten tydzień nie zapowiada się zbyt optymistycznie, aczkolwiek to jest tylko prognoza, którą możemy zmieniać. Pierwsza połowa tygodnia zapowiada się w ten sposób, że jeżeli macie do załatwienia jakiekolwiek sprawy urzędowe, to uwaga na osobę, która będzie Was obsługiwała, gdyż najprawdopodobniej będzie to osoba zgorzkniała, niemiła i nieskora do pomocy, więc mogą czekać Was w urzędach utrudnienia. Um, a jeśli macie taką osobę po prostu w swojej rodzinie, no to radziłabym nie spotykać się z nią w tym tygodniu, bo może Wam zepsuć humor. Mężczyźni, uwaga, jeśli poznaliście dopiero co jakąkolwiek kobietę, do której co żywicie już może jakieś uczucia i chcielibyście stworzyć relację stałą, no to niestety ta kobieta nie jest taką osobą, gdyż jest ona osobą spotykającą się po prostu z mężczyznami dla sportu. Więc uwaga, gdzie w tym tygodniu najbliższym lokujecie swoje uczucia. Druga połowa tygodnia no też nie zapowiada się zbyt optymistycznie, gdyż mogą wystąpić jakieś problemy, czy to z dziećmi, czy to z wnukami, jeśli oglądają dziadkowie, tak, ten film. Mogą również wystąpić negatywne emocje, jakieś stany depresyjne, jakieś osamotnienia, smutki, żale i tym podobne. Kochani, no niestety, no, karty wskazują na to, że ten tydzień no, dla znaków ziemskich nie jest zbyt optymistyczny. Jeszcze tutaj do mnie przychodzi e, taka e, możliwość, że e, jeśli <clears throat> w swojej pracy nad Wami jest osoba, e, która no, jest osobą bardzo niemiłą, kobieta czy to mężczyzna, nieważne, no to też uwaga, bo może również Wam zepsuć humor, mogą wystąpić jakieś właśnie nieporozumienia, może nawet być ryzyko utraty tejże pracy. Kobiety, uwaga, nie plotkujcie, bo tutaj też pokazuje się coś takiego, albo mogą wystąpić plotki na Wasz temat, które będą dla Was bardzo, ale to bardzo niemiłe, które właśnie mogą doprowadzić do tychże stanów negatywnych, emocjonalnych. Kochani, ale nie poddajemy się, brniemy przez ten tydzień, mniej, mając nadzieję, że jednak będzie inaczej. Ja cudowności Wam życzę z całego serca swojego. Kochani, zapraszam Was również do komentowania, lajkowania, jeśli ten film Wam się spodobał i to czytanie, ten horoskopik. Przypominam Wam również, że w momencie, kiedy na moim kanale pojawi się pięćset subskrypcji, ja wstawię film konkursowy, w którym z komentarzy wylosuję trzy osoby, <clears throat> które będą mogły skorzystać z darmowej sesji jasnowidzenia trzydziestominutowej, więc jeśli nurtują Was jakieś pytania dotyczące Waszego życia lub chcielibyście <clears throat> właśnie sprawdzić, co tam u Was e, będzie, no to zapraszam Was, kochani, do subskrypcji. No i co, jeszcze raz cudowności Wam życzę.